Siema, 23 lipca.
Wiertło się zatrzyma, a tutaj
Produkcja.
ręka trzyma.
Nowy klucz będzie.
Ręka myje rękę.
Mój czym jest?
Trzymie.
Daj drugą stronę.
To z Bizona ta końcówka, tak?
Tak jest. To jest kompletnie.
Bizonowski klucz.
Bizonowski troszkę zmodyfikowany. Ale jak to pójdzie, to by ci rąk nie wyłamało.
Co ty? Wiertło zatrzymało ręce całe. Silne ręce.
Potężny. No a tutaj mamy klucz oryginalny z New Hollanda. To jest w razie jakby gwinta w rzepaku się złapało. Tylko że oryginalny no jest spoko, ale jak przyszło go mocno pocisnąć, to się wykrzywił. Tutaj się troszkę zwichrowo, farba aż podchodziła. Niby dziadowski nie jest, bo tutaj ścianka nie jest cieniutka. Ale będzie lepszy. Czekaj, czekaj, próba generalna.
Zakładasz tutaj.
O kurde, ojej, no.
Widzisz?
Aha. Akurat na kole.
Zakładasz tutaj. Wkładasz tutaj.
No.
Możesz włożyć jeszcze dalej.
No i około piera, bo tamten to kurde zaraz przy tym.
No.
Jakbyś dał tą brechę aż tutaj, to by jeszcze lepiej było.
Nie, bo to tu się chodzi, żeby wiesz, opony się.
No to co, opierałoby się dalej opony, ale by brechą tutaj cały kontur.
Ale rurę miałem tylko taką.
Aha.
To idealna była. Kuźwa, daj palec to całą rękę.
Ale ja byłbym za tym, żebyś nie gwintował.
Mogłoby być lepiej. Co nie, no.
W polu.
To oryginalny ten klucz masz już włóż na do kombajnu. A to ja wezmę tak jak w bizonie. Tu przyspawam dwa oczka.
Tak, proszę, tato.
No, tak.
W kabinie tam sobie przy siedzeniu postaw.
Pod nogi.
Nie, kurwa, pod nogę.
No. I akurat zahamujesz, przywali w szybę.
Cię z tatą nie żarty, bo wiesz, jutro rano wyjdziesz, bo zobaczysz, a tu na tym, na podajniku przyspawane uchwyty.
No. Ten też trochę wali. Nie wiem.
Kurde, musisz ty też coś po kamerze, bo później wychodzi, że ja tylko chodzę i nic nie robię.
Jak? Przecież ty jesteś na większej ilości.
No.
A on jak on był?
Tu.
Aha, aż tam.
Tu wisi dół. O, o. Ale nie, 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 Martinek, to ma zejść pod te. O. I zabezpieczenie takie.
Kurde, brakuje mi centów. Jeremiasz. Dobrze, że jestem, kurde, sprytny.
Ole, karateka.
Dobrze, że karate kid.
Wszystko jest. Błotniki pozakładałeś?
No, wszystko jest?
Dobra, no.
W środku też umyłeś?
Nie. Jeszcze nie.
Jeszcze? To będzie umyty? Fajnie.
No trzeba go umyć, bo jest troszkę brudny.
Po groszku się...
Tato chyba trochę pozamiatał, tak? Niepotrzebnie zamiatał, bo się nakurzyło, no.
Ale ściereczką się poprzyciera.
Ale powyciera się.
Będzie fajnie.
Tak nie ma źle.
Nie ma źle. Przyczepę musimy jeszcze sprawdzić, czy ta guma trzyma.
Ten zamek trzeba wudekiem prysnąć.
Ale nie, wie dlaczego, bo jak jest wszystko pozamykane, to powietrze trzyma i się nie domyka.
Tak, w innym jakoś się zamyka.
Nie, bo jest kabina rozszczelniona.
No nie. Tak. Dziurę wybił w dachu. A gdzie on ją dostał?
Tu wczoraj tato wymienił gumę od hamulców w przyczepie.
Od siłownika w hamulcu.
Nie wiem, tu dziurę widać, widać.
Ale to idź na dwór, to będzie lepiej widzieć.
Widać tutaj na tym sufie położę.
Tutaj się.
Z boku wydmuchało dziurę i schodziło powietrze bardzo szybko. W sklepie z częściami do tirów.
Kupił, no.
No.
Ja właśnie w internecie patrzyłem, to
Założę, tylko musimy teraz podłączyć jeszcze powietrze z powietrzem, czy tam wszystko jest ok.
były, ale były też mniejsze, bo to jest typ 24, ale dużo jest typ 20, nie?
No to pierwszy. Też mówi, że jedno w jednym sklepie dostał, to było, mówi, centymetr chyba płytsze, niższe.
Mhm. No.
No, ale mówi, że dostał taką samą, to nie było potrzeby brania tamtej.
Co to wyciągnął znowu? Ja pierdolę.
Tato szukał klucza.
No to chował, no.
16-17 fajka. O, <laughs> kurde.
To mi rękę urwało.
Ja.
Panie Janie!
Co za chłop.
Osa.
Nadszedł czas i pora, jedziemy kosić rzepak. Najpierw jedziemy jednak u siebie. Spróbujemy, wykosimy trochę, jak idzie, tam już tato kosi. Max mu wywiózł z header na pole. Także już powinien mieć prawie zbiornik. No ja teraz jadę z przyczepą. Nakosimy dzisiaj, a jutro dopiero zobaczymy jak idzie, a jutro do znajomego będziemy kosić. Jemu. Wziąłem, wysprzątałem trochę traktory w New Hollandzie, wypucowałem, pościerałem. Bo teraz jak już zaczniemy jeździć, to już nie będzie za bardzo pewnie kiedy. No i zobaczymy teraz jak to na polu wygląda.
No proszę państwa. Zaczęły się. Co się zaczęło?
No, żniwa rzepaczane na dole.
Żniwa rzepaczane. W ogóle żniwa się u nas zaczęły dzisiaj.
W skupach wazelinę pochowali, teraz bez wazeliny będą.
Tak. Zaraz wysypiemy niecały, niepełny zbiornik na kosił.
Tutaj oddzieliliśmy sobie właśnie teraz przekosił między odmianami. Tutaj mamy od dołu najwięcej. To jest co? Murphy?
Tak.
Liniówka.
A tam dalej mamy właśnie odkosił od F-a, chyba Duke.
Później. Tak.
To kurczę, powiem wam, że jest różnica bardzo, bardzo wyraźna między liniówką a F-em.
Tak.
Mieszaniec jest w ogóle dużo bardziej zielony, znaczy łodygi ma dużo zdrowsze niż ten liniowy. Wszystko było tak samo robione, dwa razy było na płatek pryskane na grzybówkę i
O, tak się zastanawiamy, jakbyśmy raz tylko zrobili tą grzybówkę, to ciekawe, jakby ten liniowy wyglądał.
no to z tego liniowego by nic nie było. No i tutaj właśnie teraz dużo widać.
O, i dużo daje do myślenia na przyszłe lata teraz.
Tak, bynajmniej w tym roku widać, że właśnie jeżeli bardziej pilnujemy, dajemy więcej odżywek, no to wydaje mi się, że wtedy warto zainwestować w tego mieszańca niż w liniówkę, bo jednak liniówka tyle nie da.
Co siać?
No ten rok to akurat to tak chyba pokaże.
Zweryfikował to dobrze.
Jeszcze to jak będziemy kosić dokładnie, wozić, to będzie to lepiej widać,
No. Odkosimy sobie po prostu odmianami, jak będą wyglądać i wtedy można jeszcze.
tak, będzie można dokładnie powiedzieć, bo na razie tak mniej więcej na oko, no ale no widać, że tą różnicę.
Tu nawet jak na górce stanęliśmy, to było widać, gdzie jest jaka odmiana. I po ścierni widać, bo jedną stroną przejechał po mieszańcu, a drugą po tej liniówce i powiem wam, że widać.
No nawet teraz jak...
Biedronkę masz na ręce.
O, azjatycka.
Uważaj, żeby sobie nie ugryzł.
O, jeszcze tego brakuje.
Rozrzutnik plew robi robotę. Co? Ta liniówka to chyba dojrzała jest, nie?
Co?
Ta liniówka to dojrzała jest chyba, nie? Czy nie?
To jest, ona idzie dobrze ta liniowa.
A widziałeś w ścierni jaka różnicę?
No jest już ścierny.
Różnica jest jak nie wiem. Zaraz wam to pokażę jeszcze. Nie wiem, czy to będzie widoczne, bo trzeba patrzeć bardzo daleko. Ale jak będzie to widać, to popatrzcie tam na sam koniec. I tu mniej więcej gdzie kombajn jechał i jest widać różnicę tych odmian. Ten liniowy to w ogóle. No teraz też można tylko ponarzekać. Tutaj ścierń taka zdrowa, zielona. A po prawej stronie zagrzybiała. A zabiegi były wykonywane te same, na jednej, na całym polu, nie? No trudno.
Ok, nakosiliśmy przyczepę, wykosiliśmy około 2,9 hektara. Przywiozłem ją tutaj. Marcin przyciągnął na pole 80 tą drugą przyczepę, a teraz właśnie zjedzie, bo jak wiecie, ten starszy New Holland mamy w serwisie. No i teraz razem tutaj mi pokaże, odczepimy, cofniemy pod wiatę, odczepimy opryskiwacz do tego małego, wtedy się zaczepi przyczepę tamtą i będziemy działać dalej. Zobaczymy, czy to później wysypiemy pod tamtą wiatą. Co będziemy dalej robić? Nie wiem, albo wysypiemy, albo później będziemy to może do bina damy. Zobaczymy. Żeby na razie nie będziemy wozić. O, tylko Marcin tam chyba tą drogę jeszcze równa. No to dobra, to ja to zacznę ogarniać, pootwieram, przyszykuję. Będziemy działać.
No i na dzisiaj żniwa skończyliśmy. Tato nakosił dwie przyczepy. Ale ten rzepak jest jeszcze taki trochę niedojrzały. Jeszcze bym musiał pasać 3 dni. Tylko że od przyszłych tygodni zapowiadają deszcze i burze. Także nie wiem, jak to będzie. Mam nadzieję, że nas ominie to. No i jedziemy teraz po header i przyczepę. Na poprzednim filmie była ta droga, jak ją tutaj woda wymyła. To zaraz wam pokażę, jak ją trochę 80 naprawiłem. Ale to jeszcze kawałek do niej jest. Piotrek tutaj śmiga capem. 16,5 na godziny. Na godziny. <laughs> Na godzinę. Chyba gaz w dechę. A trzyma dmuchawę, bo od razu jak przejdziemy na pole, to obdmuchujemy dmuchawą do liści kombajn, żeby już w domu był czysty. Będzie mniej roboty. A i tutaj zobaczcie. Na poprzednim filmiku było nagranie, jak na tej drodze jest rów, tutaj po lewej stronie woda taki wymyła po kolana. I zobaczcie. Nie wiem, 20 minut roboty. Tutaj kamieni nie starczyło, żeby je dociągnąć na samą górę, widzicie? I o. I tutaj dalej jest rów. Chociaż tutaj nie jest taki duży, jak tam był. Także nie jest źle już. Kurde, za blisko podjechałeś? Mówię, pomogę ci, bo ty później byś mi przyczepy nie pomógł zaczepić.
Ale jestem silny, kurwa.
Co ty robisz, człowiek? O! Mógłbyś sobie stanąć na drodze i przyciągnąć ten wózek. Tutaj jeszcze musisz ten klucz dorobiony schować, bo go zostawiłem.
Aha, kurwa, gdzie go mamy?
No, nie wiem. Nie ma miejsca na niego za bardzo.
Nie wiem.
Dół trzeba taki, żeby nie był.
No właśnie tak patrzę na tą dziurę.
Tu brecha. Trochę tu na capeczku miejsca brak.
No.
Brechę tu mogę dać.
Gdzie tutaj mamy taką dmuchawę Hitachi? Idzie jak szalona. Do obdmuchiwania kombajnu na polu super sprawa.
Prima sort. Dawaj tutaj ten klucz.
Polecam każdemu. Sądzisz?
Bazuk! <laughs>
Szyby nie ma. Kiedyś tato wybił, jak mur rozwalał młotkiem. I tak zostało wentylacyjnie. Osłony.
Mamy tu osłony tylko na te krańcowe kosy zakładamy, bo one najbardziej wystają, żeby liści nie łapać i albo żeby coś palucha tam nie próbował.
No, żeby nikt się tam... Albo żeby się nie obtarł za bardzo. Dobra.
Dobra, to będę trzymał.
Dobra. Kij tam. Jedziemy.
Lecimy dalej.
A. Staram się jeździć ścieżkami, żeby nie zajeżdżać pola całego. Później tylko ścieżki na głęboko robimy. O, tutaj już tato czeka. Nakosił przyczepkę. Mieliśmy wysypywać ją, bo tam robiliśmy miejsce pod wiatą, no ale jednak tato mówił, żeby poczekać, no i nie wiem. Jutro będziemy myśleć, co z tym robić. I co, jak tam? Kilka słów. Kombajnista.
Czystą robotę ma, to zaraz musi się odpieprzyć.
Kombajnista czysta.
Nie?
Zobaczcie, żeby za czysty nie był, to musi pogrzebać sobie. Co tam grzebiesz, jutro to samo będzie. Jak się kosiło? Jak ty nie zaczniesz mówić, to ja przestanę z tobą wywiady prowadzić.
Tak sobie.
Jak się kosiło? Tak sobie?
Tak sobie.
A co, nie dojrzały jeszcze?
Nie, ten co był chory jest okej. A ten jest, bo sklejaczem zrobiony, nie da rady, on za wcześnie jest.
No widać było różnicę tam, co była kontrolka z pryskaniem i w ogóle.
No, tak.
No.
Tam jechałem u góry normalnie 3, 4, ponad 4 na godzinę, nic, a tutaj wjechałem, zaraz straty pokazywały.
Także widzicie, jeszcze za wcześnie dla nas. A co tam tak syczy w przyczepie? To ona miała tą membranę wymienioną?
Zobacz, zobacz, czy tu nie było.
A to co, wystarczy dokręcić? Tak, bo to z tego syczy.
To dokręcić tam jest to?
No tą śrubę tato może za lekko dokręcił.
Telefon ci zaraz wypadł.
Ten ścisk. Syczy! Co ty zbytkę robisz?
Jest narysowane.
Bolce po skosie zakłada.
O.
Bolce po skosie zakłada i później są podłogi powyginane.
Gdzieś mi o tym nie wiadomo.
<laughs> Dobra, robimy prezentację dmuchania. Łap się ktoś za to. Bidon na wodę, mydło jest. A mydło używasz? Czy nie? Mydłem się myłeś? <laughs> Czasami jak jest takie bardzo wilgotne powietrze w nocy i dmuchamy kombajn, to mgła na całą wioskę się robi. Siwy dym. Widzicie? Wydmucha kombajn i później jest czyściutko. Nawet pod wiatą, sprężarką tylko tam lekko dodmuchać. Już nie ma tego syfu w domu. Super sprawa. Jakby ktoś się zastanawiał, to naprawdę polecam. Szybkie odczepianie. Trochę do przodu. Kurde, ale on agresywnie to robi, Jezu. No. On wejdzie. Na dół jeszcze musi dojść. O, widzisz, on jest? Siedzi? Siedzi.